My się dzisiaj porozpieszczamy z Luisem tutaj taką deską smaków, co przygotowałam, i tym razem na desce znajdują się tak antipasti, takie papryczki nadziewane serkiem w środku śmietankowym. Tutaj mamy kambert, tutaj jakiś ser żółty, szyneczka, oliwki z serem feta. Tutaj mamy łososia pieczonego, jakieś frykadelki, czyli takie kotleciki mielone. I tutaj mamy krewetki w sosie czosnkowym, te duże, i oczywiście bagietka czosnkowa. Także zasiadamy dzisiaj do filmu. No i sobie właśnie tak będziemy dogadzać do filmu, w sumie do bajki, bo widziałam, że tam leci już Kot w butach. Louis już ogląda i dzisiaj na wieczór bajeczka.
Hallo, Kater. Überraschung! Was ist hier los? Das ist eine Überraschungsparty. Und die Überraschung ist für dich.
Wie es aussieht, ist die Katze aus dem Sack.
Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w niedzielę, chociaż tego vloga zaczęłam już przebitkami z wczoraj, bo robiłam właśnie ten taki jesienny, no taki na jesienny styl trochę obiadek i powiem Wam, że ten sosik wyszedł bardzo dobry, można go też traktować jako zupkę krem, no ale ja go tak potraktowałam bardziej jako sosik, jeszcze go trochę zagęściłam mąką i polałam nim ten makaron, on był z soczewicy. Ale powiem Wam, że ten makaron po ugotowaniu, on stracił swój kolor i w smaku był taki neutralny, ale taki bardzo, bardzo delikatny, naprawdę dobry. I do tego ugotowałam jakieś tam, usmażyłam w sumie, upiekłam w sumie te pieczone devolaje już gotowe, ale później jeszcze dla chłopaków usmażyłam piersi z kurczaka w panierce, więc ten obiad był naprawdę syty, smaczny i taki właśnie iście jesienny, w jesiennych kolorach można powiedzieć. No a później zrobiliśmy sobie wieczorem z Luisem taką deskę smaków, jak sobie bardzo często robimy i zasiedliśmy sobie przed telewizorem, posiedzieliśmy troszeczkę dłużej. No i słuchajcie, dzisiaj jak nigdy, ja nawet jak dłużej posiedzę w sobotę, to ja w niedzielę wstaję najpóźniej o 6:00, a dzisiaj jak nigdy po prostu 1000 snów, słuchajcie, nie mogłam się obudzić. I wstaliśmy około 9:00. No już tutaj zjedliśmy śniadanie, ja sobie umyłam włosy, wyszykowałam się, zrobiłam sobie tą maseczkę, tym razem ten detoks, tą czarną i powiem Wam, że ta zielona jak na razie nie ma przebitki, bo ta detoksowa czarna, no niby ta skóra taka też delikatna, ale nie, tamta to mnie naprawdę zaskoczyła. Jeszcze mam różową, wypróbuję tą różową następnym razem. No i tak, słuchajcie, jak później wstałam, tak teraz boli mnie głowa, bo ja nie jestem nauczona tak długo spać i wiedziałam, że jak dłużej pośpię, to będzie mnie bolała głowa. Teraz jest godzina około 12 i ja chyba będę musiała już wziąć tabletkę, bo naprawdę tak mnie ćmi. Ale sama jestem sobie winna. Ja wiem, że nie powinnam dłużej spać, bo później boli mnie głowa. No i w sumie już prawie cały dzień, bo już jest godzina 12, a ja nic z tej niedzieli jeszcze dzisiaj nie miałam. I u nas rozłożyli, słuchajcie, wesołe miasteczko. U nas co roku jest wesołe miasteczko, takie wielkie, zamykają ulice i tutaj przyjeżdża mnóstwo ludzi z różnych krajów, z różnych miast.
No i być może wybierzemy się na to wesołe miasteczko dzisiaj, tak żeby się przespacerować, chociaż my nie jesteśmy jacyś tacy, żeby chodzić na wesołe miasteczko. Bardziej chłopaki, oni już tam byli, ale my nie lubimy, tak wiecie, wesołego miasteczka. No widziałam tam młyn, może pójdę na to młyn, diabelskie koło, czy młyńskie koło, nie wiem jak to tam się nazywa. I może coś tam zobaczymy, po prostu żeby się przejść. No nie wiem, taki, albo gdzieś pojedziemy dzisiaj jeszcze pospacerować, zobaczymy. Chciałam Wam tutaj pokazać gadżet, który kupiłam ostatnio. Zaraz go otworzę. I to jest taki gadżecik do pielęgnacji twarzy i do właśnie tej pielęgnacji używamy tutaj różnych rodzajów światła, jakieś czerwone, zielone. Ja sobie zaraz to otworzę, poczytam, co oni tam na temat tego światła napisali i tutaj zaraz Wam co nieco o tym gadżecie powiem. Będę oczywiście go testowała, zobaczę, czy on coś daje, ale to wiecie, to jest na dłuższy okres, bo to od razu pewnie nic nie pomoże, tylko trzeba z parę miesięcy pewnie to używać. Także widziałam, że te recenzje tego gadżetu są dosyć dobre. No niektórzy też nie widzieli żadnych efektów, ale było dużo komentarzy, które właśnie widzieli ludzie efekty na swojej twarzy. No i co? Ja też zaraziłam się tym trendem i spróbuję. Chyba raczej nie zaszkodzi. No ja już sobie otworzyłam ten gadżecik. Zobaczcie, jak on wygląda. Taki biały, kształty takie owalne. Tutaj mamy podstaweczkę i do tego mamy jeszcze kabelek z końcówką USB do ładowania. Ja tutaj Wam teraz włączę ten gadżecik. Proszę bardzo. I już nam się tutaj zaświeciło światło czerwone i te światła w zależności od tego, co chcecie osiągnąć, możecie sobie tutaj zmieniać. I czekajcie, wrócimy do tego czerwonego. Jak sobie przyłożycie do twarzy, to ten gadżet od razu jeszcze wibruje. O, tak jak tutaj widzicie, ja tutaj nie chcę za bardzo teraz tego używać, dlatego że już mam makijaż na sobie i wyłączę. No wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Ja sobie tutaj zrobiłam ściągę w ogóle o tej właśnie światłoterapii. Zerknęłam, na co są te trzy podstawowe światła, czyli czerwone, zielone i niebieskie. Zaraz Wam o tym powiem. Ale ogólnie fototerapia, czekajcie, tutaj sobie przeczytam Wam tak szybciutko. Fototerapia w kosmetologii poprawia działanie preparatów kosmetycznych aplikowanych na skórę, poprawia odżywienie i wygląd skóry, wpływa na niedoskonałości, stymuluje produkcję kolagenu i elastyny, opóźnia starzenie się skóry oraz przyspiesza gojenie. Także takie same tutaj pozytywy.
I powiem Wam te trzy, tak szybciutko, pokrótce, światła, a więc światło czerwone przeciwstarzeniowe, działanie anti-aging, pobudza fibroplastry do intensywnej pracy, co stymuluje produkcję kolagenu i elastyny, zwiększa jędrność i napięcie skóry, niweluje rozszerzone pory, łagodzi podrażnienia i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy jeszcze całą rozpiskę, jakie światło czerwone właśnie ma działanie, ale nie chcę się tutaj za bardzo rozgadywać, więc powiem Wam tylko tak pokrótce. A więc teraz światło zielone, antypigmentacyjne, usuwa przebarwienia, działanie poprawia krążenie krwi i działa odprężająco, przyspiesza gojenie ran, hamuje produkcję melaniny, no czyli takie właśnie wszystko antypigmentacyjne, jak ktoś ma jakieś przebarwienia na skórze. Światło niebieskie, przeciwbakteryjne działanie. Światło niebieskie ma szczególne zastosowanie w leczeniu trądziku. Poprzez wytwarzanie wolnych jonów tlenowych atakuje bakterie i tutaj jest nazwa Propionibacterium, czy coś takiego, odpowiedzialne za trądzik. Także jak ktoś ma problemy z trądzikiem, no to sobie powinien bardziej właśnie chyba tutaj używać tego niebieskiego światła. Ja chyba będę używała najczęściej światła czerwonego, żeby mi się te wszystkie właśnie serum lepiej wchłonęły, także po pielęgnacji. I słuchajcie, jak ja się tutaj teraz odmłodzę, to za parę miesięcy to wy mnie w ogóle nie poznacie, taka będę młodziutka. Duśka, czy ciebie trzeba omijać? Czy ciebie trzeba omijać, jak się odkurza? Ty leżysz na środku i się nawet nie ruszysz, co? Co? Jak taki dywanik. No ty to jesteś dobra teraz. Kogo trzeba omijać? Hmm? Teraz to pokazałaś już wszystkim. Jaka w tobie natura siedzi. <laughs>
Run away for the night. Gotta feel so alive. Can't be free without caution. Only thing on my mind is you. We're in bloom, and I will stay here in comfortable silence. I won't talk about myself in violence. Ever since you, ever since you, ever since you.
Przyjechaliśmy tutaj do naszego miasteczka, znaczy przyjechaliśmy, przyszliśmy na pieszo tutaj do centrum, bo już od naszej ulicy koło domu jest wszystko zamknięte, wszystkie ulice są zamknięte i powiem wam, że nie poznaję swojego miasta. Jak to wszystko tutaj porozkładali, to zupełnie jakby była w innym miejscu, nie w swoim mieście. To jest zazwyczaj bardzo spokojnie, a teraz jest po prostu multum, multum ludzi i mnóstwo tutaj atrakcji. A tutaj jest nasz miejski ratusz, który dzisiaj wygląda tak. Salon fryzjerski u Agaty. Zaczynamy. Farbowanie brody.
Du musst nicht gerade machen.
Aber ich muss gerade machen.
Nein! Oh.
Doch, wie willst du das? Wie willst du das?
Der wird einfach so, ohne gerade zu sein. Gerade das ist zu künstlich.
Wo? Aber wo? Hier, ja?
No, hier, hier und in die Mitte so lassen, muss ich nur was so runterkommen. So.
Okay, dann muss ich hier so machen.
Oh, bitte.
Warte.
Doch, das muss man ein bisschen. Muss man ein bisschen gerade machen, Schatz.
Ah, nein, gerade muss auch, wir sind keine Künstler.
So, aber hier auch.
Ja, da ja, aber nicht.
So.
Warum auf diese Idee gekommen, das weiß ich nicht.
Hä? Du hast diese Idee, ja.
Ja, aber nicht sowas.
Aber muss man das, no wie nicht sowas, wie soll ich das gerade kriegen?
Das ist nicht so künstlich, Schatz.
Was künstlich? Dann wäre die auf hier kommen, die Farbe.
Ah. <laughs>
So. <laughs> Schatz, hast du dich mit jemandem geschlagen oder was?
Komm, bitte.
<laughs> Ja, warte.
Ich habe keine Geduld von sowas.
Warte. Guck mal.
Machst du noch hier streichen?
Nein.
Noch hier.
Ja. Zaczynamy.
Aber nicht so toll.
<laughs> Okej. <laughs> Jetzt zweite Seite. Tada! 100 Euro. Tada! <laughs>
Bleibt gut so?
Nie.
Nein?
Geh mal zum Spiegel gucken. Ciąg dalszy, farbowanie całej brody, żeby zobaczyć różnicę. Okej, a to jest Bart. Okej, okej. Okej, zeig mal dich. Du kannst schon etwas sagen, ganz normal.
Ich fühle mich wie ein Afrikaner.
Nie, moim zdaniem to wygląda bardzo nienaturalnie. Ja.
Ja, ich denke auch nicht, das ist nicht der richtige, das ist eine richtige Farbe, Schatz.
Mam nadzieję, że sobie wybił. Mam nadzieję, że sobie wybił to z głowy.
Muss man dunkelbraun machen.
No i na szczęście tą próbą farbowania brody Louisowi się odwidziało i jednak sobie brody nie pofarbuje. Także na całe szczęście.